Poseł Matecki na dachu hotelu sejmowego o 3 nad ranem. Szokujące wydarzenie. Poseł Dariusz Matecki z partii Suwerenna Polska, będącej częścią klubu PiS, skomentował swoją obecność na dachu hotelu sejmowego w nocy. W rozmowie z PAP w piątek powiedział, że wyszedł tam, aby zrobić zdjęcie o wschodzie słońca. Zaprzeczył doniesieniom, jakoby został sprowadzony stamtąd przez Straż Marszałkowską, twierdząc, że po zrobieniu zdjęcia wrócił spokojnie do swojego pokoju. Zaskoczony jest, że sytuacja wywołała takie poruszenie. Marszałek Sejmu, Szymon Hołownia, wcześniej tego samego dnia podkreślił, że incydent ten jest niepokojący, ponieważ nikt nie powinien przebywać na dachu budynku sejmowego o godzinie 3 lub 4 nad ranem. Oczekuje na raport od Straży Marszałkowskiej i zaznaczył, że w przypadku incydentów dotyczących bezpieczeństwa Sejmu władze są natychmiast informowane. Wskazał również na wysokie prawdopodobieństwo, że osoba znajdująca się na dachu nie była zewnętrznym intruzem. Matecki potwierdził, że w rzeczywistości był na dachu hotelu sejmowego, ale zaznaczył, że nie był to główny dach, lecz jedna z przybudówek. Odmówił też, jakoby znajdował się pod wpływem alkoholu, tłumacząc, że był jedynie w dobrym nastroju. Pojawiły się dodatkowe informacje na temat incydentu, wskazujące na to, że poseł Matecki nie był jedyną osobą, która miała dostęp do dachu hotelu sejmowego tej nocy. Wciąż jednak nie jest jasne, dlaczego poseł zdecydował się tam wejść o tej późnej porze, co budzi pewne zaniepokojenie w kontekście bezpieczeństwa obiektu. W międzyczasie Straż Marszałkowska kontynuuje swoje dochodzenie w sprawie incydentu, a raport ma przedstawić szczegóły dotyczące wszystkich osób, które miały dostęp do terenu budynku w tamtej godzinie. Marszałek Sejmu podkreślił, że każde naruszenie przepisów dotyczących bezpieczeństwa będzie dokładnie przeanalizowane i podjęte zostaną odpowiednie środki zapobiegawcze. W trakcie wypowiedzi poseł Matecki wyraził zdziwienie oraz niezrozumienie faktu, że jego wyjście na dach spowodowało tak duże poruszenie medialne i publiczne. Nie krył również swojego zdumienia, że jego spacer niepostrzeżenie wzbudził takie zainteresowanie wśród funkcjonariuszy i dziennikarzy.